Hej ludzie! Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena, to jest Zagrajmy w Prison Architect. Lecimy sobie dalej. I teraz włączamy nasze planowanie. Tak. Um, nasz plan będzie... Dokładnie. W tym odcinku będziemy planować. I to dużo planować. Nasi więźniowie się najadają, to mi się bardzo podoba. Mają dużo miejsca. Ilu mi wyszło, że się pomieści? stu dwunastu. Ja akurat na tyle planowałam rozbudować więzienie, chyba? Nie wiem, nie pamiętam. Mm. Wiem, że zrobimy tak. Tutaj nie zbuduję tej części. Tutaj zbuduję... Nie, tutaj zbuduję tą część. I tu całość. Tak schodkami będziemy schodzić. Chodzi mi o to, że tutaj do kantyny mieli jako taki wstęp. I chyba znowu zrobię shakedown. Bo naprawdę co chwila coś znajdują. Albo... Ile mam tych więźniów? Mam pięć wolnych cel. Ale nie chcę, żeby mi przyjmowali kolejnych. Chciałabym natomiast... Ee, zatrudnić kolejnych gliniarzy. I dobra, i zabieramy się za planowanie. Dobra, tutaj już wstawiłam. Tu będziemy mieć drzwi. Mhm. Tutaj raz, dwa, trzy oczka przerwy. I maszyna. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ok. I tutaj tak. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Czy to będzie tutaj dotąd? Tu będzie ściana. Tu będzie ściana i tu będzie ściana. I tu będzie ściana. Tak, tak. I okej. Tak to może wyglądać. Super. E, dlaczego to liczę po trzy? Ponieważ są tutaj, e, już Wam pokażę, właśnie workshop, benche i te compressive table, one są troszkę większe, a i workshop są, i one są po trzy. Ja tak po prostu liczę, jak mi rzędami będzie najlepiej pasować. I oto nasz workshop. <clears throat> Tutaj, schowaj mi to. Tutaj chcę mieć fence, export i garbage.
Aha. I tutaj wstawimy tak. Tak. Budujcie mi to. I to dismantle. Teraz mi pokaż. No dobra, najpierw to ściągnij w cholerę. I okej, tutaj nie ma żadnych dziur. Świetnie. Się zastanawiam, czy tego fensa nie zdjąć. I tego tutaj. Chociaż ja wiem, tutaj bym musiała wtedy drzwi wstawić. Wiecie co, tak zrobię? Nie, nie zrobię tak. Zrobię tak. Zrobię tak. Mhm. To mi zbóżcie. I to mi zbóżcie. Okej. I tutaj będą... Tutaj będzie tak. I tutaj będą kolejne drzwi i tutaj będą już ściany. I super. Dobra. Zabieramy się do budowy naszego workshopa. W sumie czemu nie? Mogę tutaj przydzielić? Nie, bo to nie jest zamknięty obszar. Hmm, muszę tutaj ściany zbudować. Eee, no dobra, no to budujemy. Chcę tak i tak. Tu chcę. Na razie tak, później to zmienimy na... A, ciebie niosą tutaj. Chcesz być moim informatorem? Nie. A może ty? Nie. Idź fuj. W sumie powiedz moim strażnikom, na co mają uważać. Mhm.
Uff. W ogóle świetna robota. sześć minut. Muszę zapamiętać, że tutaj muszę mieć czternaście. Zapomniałam włączyć stoper, jak w poprzednim odcinku zapomniałam go wyłączyć, to teraz zapomniałam. Świetna robota. Wiecie co? Tutaj zrobimy... Tutaj zablokujemy siatką, żeby mi oni tutaj nie wchodzili. Nie chcę tego całego w siatkę zabudowywać, bo to nie ma sensu. Starczy mi tutaj to jedno oczko. Przejechałeś się na ciężarówce. Świetna robota. Eee, mogę cię tutaj wstawić? Tak. I tutaj nawet dwóch chyba wstawię. No. Bo to jest dość duży obszar. Chcę, żeby mi go pilnowali. Eee, I tak. I tutaj się zajmij, zajmijmy naszym generatorem. I co to ma być? To ma być siedem na siedem. Czyli tak. siedem na siedem. A ten generator ma stać tutaj. Tak, będę musiała ścianę dobudować niestety. No ale cóż. Na razie workshop zostawiamy w spokoju. Nic z nim nie robimy. Ważne jest to, żeby wybudowali mi pomieszczenie. To się liczy najbardziej. Mm. W tej chwili. Może na trójkę, troszkę szybciej. I tutaj tak. Yy, zajmijmy się kantyną. Proszę bardzo. Staff door. Yy, jeden, dwa. Mhm. Nie to, to. Tak. Niech będzie tutaj. I tak. Będzie dochodził prąd? Będzie dochodził prąd. Dobra, super. E, to nie ma prądu, ale tym się nie przejmuję. Tutaj stanie po prostu kolej... osobny generator, który sobie od razu zakupię. Power Station. Pięknie. Świetna robota, milordzie. I damy do niego trzy baterie na razie.
Eee, tutaj chcę dwóch strażników. Świetnie. Generator mi załapało. Wiecie co? Może nawet trzech tu dam. Tak na wszelki wypadek. Jednak kantyna to dużo więźniów naraz w czasie, w porach obiadowych. Trzeba to pilnować. Eee, cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. I super. Eee, pokażcie mi wasze potrzeby. Spełniamy wszystkie wasze potrzeby. Jestem świetnym nadzorcą więzienia. Jestem dumna ze swojej pracy. Ja chcę, żeby tutaj jakieś stały? Nie, na razie nie. Chociaż w sumie mogę je wstawić tutaj. No, myślę, że to będzie dobry pomysł. Najpierw niech kantynę skończą stawiać. Świetnie. Ile jest w ogóle warte nasze więzienie? W sumie tak mi będzie łatwiej sprawdzić. Reforming rate czterdzieści, security minus jeden, health minus trzy, punishment cztery, reform zero. Mi się trudno, trzysta dziesięć tysięcy. Spoko. Mhm. Kabelki. Chcę, żeby kabelki yy, szły tak. Aha. Tak. I tak. I dalej się zobaczy. Na razie chcę, żeby kabelki szły tak. Dalej zobaczymy, co nam będzie potrzebne. Jest dość cicho i spokojnie. Mam miejsce na sześciu więźniów. W sumie nie byłabym obrażona, mając ich więcej. Yy, czy, czy, czy. Metal detector. Okej. Tak czy inaczej, tutaj mamy nasz power station. Ogarnięty już. Ja bym chciała... Czy ja bym chciała gdzieś daleko ten drugi power station? Raczej myślę, że nie. Natomiast co bym chciała?
Bardzo bym chciała przyciąć to, bo chciałabym tutaj zrobić forest, nasz las. Tylko nie chcę, żeby one stały za blisko siebie. I myślę, że zrobię to tak, że to będzie w ten sposób i to będzie nasz forest. I tutaj będzie dalsza część więzienia. No tak zrobię. Powiem wam nawet, się zastanawiam, czy tutaj od razu ściany nie wybudować. Ale najpierw mi pokaż to. Może tak. Raz, dwa, trzy. Tutaj będą dwa przerwy. Raz, dwa, trzy. Ok. To jest jeden pasek. To będzie drugi pasek. Tak. Czy ja chcę robić to więzienie większe? W sensie w dół. Myślę, że jeden pasek się jeszcze zmieści. Czyli to będzie tak. I tak. Aha. Hmm. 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 Tak czy nie? Decyzja życia. Tak czy inaczej tutaj na pewno będzie stała ściana. Więc ją od razu... Mm, czy ja chcę ją od razu budować? Nie. Zbudujemy na razie ogrodzenie. Zwykłe, proste ogrodzenie. Tak. I tak. To będzie nasz forestry. A później się będziemy zajmować yy, tą rozbudowywaną częścią więzienia. Na razie usunę te plany stąd, gdyż nie są mi one potrzebne. Przynajmniej nie w tej części. I super. Nasze więzienie wygląda bardzo ładnie. Bardzo mi się podoba to, co widzę. Okej. Rooms. Na to forestry mi się dużo wyda. Proszę.
Outdoor. Zatrudnimy do tego dwóch ogrodników. Finanse. Ta, ta, ta. trzy tysiące. Cieszę się niezmiernie. tysiąc czterysta, czyli jestem sześćset na plusie. Spoko. Co ja tutaj chcę? O, jest noc. Więc skorzystamy z okazji. jeden, dwa, trzy, cztery. Trzy przerwy. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Super. I teraz klon. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Ok, i potrzebuję, żeby mi to wybudowali teraz. Porobią mi to, czy nie? Nie porobią mi tego, oczywiście. Muszę to wszystko pojedynczo i sama robić. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Teraz będzie łatwiej. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Ok. Już ma się dwie ściany zrobione, to już jest łatwiej wszystko poukładać tak, jak powinno być. Tutaj jeszcze nie mogę. To jest jakiś Ted pracujący. Jak ci ma? Nie wiem, jesteś zmęczony. A, już to, dobra. Będziemy mieć ładnie oświetlone forestry nasze. Ten już tutaj popierdziela z saplingami, je pakuje. To jest bardzo dobre, ponieważ dzięki temu będziemy zarabiać troszkę pieniążków. Teraz tak. siedem na siedem. siedem na siedem. Od razu wybuduję. Może nawet niżej. Żeby tutaj było przejście, no. Świetnie. Mm. Tak.
Na razie nie będę tutaj nic wstawiać. Chcę mieć po prostu pomieszczenie już gotowe na Power Station. Chociaż nie wiem, czy nie będę zmuszona tutaj tego od razu wstawić. Autosaving. Bo chciałabym więzienie już zacząć rozwijać na, na większe. I się zastanawiam też, czy nie sensownym by było dać Water Pump Station. Ale chyba raczej nie, ponieważ Water Pump Station nie ma żadnych limitów tutaj, ani ograniczeń, więc jakieś zmuszanie się do czegokolwiek chyba raczej nie jest mądre. W takim razie pięć tysięcy. Au. siedem tysięcy. Au. No ale dzięki temu będziemy mieć pewność, że naszemu więzieniu, naszym więzieniu nie skończy się nagle prąd. A to się może skończyć katastrofalnie. Niestety. Okej. Tu jest staff room i tutaj będzie jedynie nasz staff przechodził. Natomiast tutaj... Okej, bardzo mi się nie podoba, że tu jest koleś. Masz tutaj wejść jeden, jakiś człowieczek. A ty co? Released, dobra. Aż wariuję ze szczęścia. No, uciekaj. Uciekaj. Uciekaj, biegnij, biegnij, szybciej. Świetnie. I mam dziesięć miejsc. Czy mogę... Ile chcesz mi przyjąć? trzynaście. A niech będzie. Jest jakiś najbliższy release? Nic mi na to nie wskazuje. Mówi się trudno. A my tutaj damy dodatkowe dwa łóżka. I spoko. Ech, się zastanawiam, co teraz zrobić. Czy zwiększyć yy, nasze więzienie, czy zająć się workshopem? Chyba się zajmę workshopem, bo tym workshopem się próbuję zająć od dawien dawna. Jednakowoż workshopem zajmę się już w następnym odcinku, ponieważ zaczynamy się zbliżać do e, końca tego odcinka, już jest osiemnaście minut. O ile dobrze liczę, nie jestem pewna, czy tak robię. Mhm. O, tutaj mi jeszcze krąży jeden piesek, wiecie co?
Tutaj go tak przeciągnę. I tego strażnika też tutaj tak przeciągnę. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Ale tak czy inaczej, w tym miejscu podziękuję Wam bardzo za uwagę. Skończymy sobie to na razie. I tak. To było wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.